Świadomość świadoma jedynie samej siebie także jest sprzecznością. Zanim zdołałaby zidentyfikować siebie jako świadomość, musiałaby być czegoś świadoma. Jeśli to, co, jak twierdzicie, postrzegacie, nie istnieje, to, co posiadacie, nie jest świadomością. Jakąkolwiek posiadacie wiedzę, te dwie rzeczy, istnienie i świadomość, są aksjomatami, przed którymi nie możecie uciec, dwoma nierozkładalnymi, podstawowymi terminami, obecnymi w każdym podejmowanym przez was działaniu, w każdym elemencie waszej wiedzy i w jej sumie, od pierwszego promienia światła dostrzeżonego w pierwszej chwili życia, po największy wybuch, jakiego moglibyście potrzebować na jego końcu. Niezależnie od tego, czy znacie tylko kształt kamyka, czy strukturę układu słonecznego, aksjomaty pozostają takie same, że to istnieje i że wy o tym wiecie. Istnieć to znaczy być czymś w odróżnieniu od nicości nieistnienia. Być jednostką o konkretnej naturze, posiadającą konkretne cechy. Dzięki temu pewien człowiek, będący, niezależnie od swoich błędów, największym z waszych filozofów, ustalił wzór definiujący koncepcję istnienia i zasadę wiedzy. A znaczy A. Każda rzecz jest tym, czym jest. Nigdy nie zrozumieliście znaczenia tego zdania. Pomogę wam je dokończyć. Istnienie jest tożsamością. Świadomość jest identyfikacją. Cokolwiek postanowicie wziąć pod lupę, czy to będzie przedmiot, cecha czy czyn, zasada tożsamości pozostaje taka sama. Liść nie może jednocześnie być kamieniem, nie może być jednocześnie cały czerwony i cały zielony, nie może marznąć i płonąć w tej samej chwili. A znaczy A. Albo, jeśli wolicie prostsze terminy, nie możecie jednocześnie zjeść ciastka i mieć go. Próbujecie zrozumieć, co złego dzieje się ze światem? Wszystkie katastrofy, które zrujnowały wasz świat, wynikały z usiłowań waszych przywódców, mających na celu zanegowanie faktu, iż A znaczy A. Całe zło ukryte wewnątrz was, któremu panicznie boicie się stawić czoło, wynika z waszych własnych usiłowań zanegowania faktu, że A znaczy A. Celem waszych nauczycieli było zmusić was do zapomnienia, że człowiek jest człowiekiem.
Człowiek nie może przetrwać inaczej, jak tylko zdobywając wiedzę, a rozum jest jedynym środkiem jej zdobywania. Rozum to zdolność postrzegania, identyfikacji i integracji materiału dostarczanego przez zmysły. Zadaniem zmysłów jest dostarczanie człowiekowi dowodów istnienia, lecz ich identyfikacja jest zadaniem rozumu. Zmysły mówią mu tylko, że coś jest, ale tego, co to jest, musi się dowiedzieć rozum. Całe myślenie jest procesem identyfikacji i integracji. Człowiek dostrzega kolorową plamkę. Integrując materiał dostarczony przez wzrok i dotyk, uczy się identyfikować ją jako konkretny przedmiot. Uczy się identyfikować ten przedmiot jako stół. Dowiaduje się, że stół zrobiony jest z drewna. Potem, że drewno składa się z komórek, komórki z cząsteczek, a cząsteczki z atomów. Przez cały ten proces działalność umysłu polega na odpowiadaniu na jedno pytanie. Co to jest? Środkiem do zdobycia prawdziwych odpowiedzi jest logika. A logika opiera się na aksjomacie, że istnienie istnieje. Logika jest sztuką niesprzecznej identyfikacji. Sprzeczność nie może istnieć. Atom jest sobą, podobnie jak wszechświat. Żaden nie może być sprzeczny z własną tożsamością. Żadna część nie może być sprzeczna z całością. Żadna stworzona przez człowieka koncepcja nie jest ważna, jeśli nie włączył jej w całkowitą sumę swojej wiedzy, nie wywołując sprzeczności. Znaleźć sprzeczność to przyznać się do błędu w myśleniu, pozostać przy niej to wyrzec się umysłu i opuścić domenę rzeczywistości. Rzeczywistością jest to, co istnieje. To, co nierzeczywiste, nie istnieje, jest jedynie negacją istnienia, stanowiącą zawartość świadomości człowieka w momencie, gdy ten usiłuje się wyrzec rozsądku. Prawda jest rozpoznaniem rzeczywistości, a rozum, jedyny środek służący człowiekowi do zdobywania wiedzy, jego jedynym kryterium prawdy. Najbardziej niemoralnym pytaniem, jakie możecie teraz zadać, jest pytanie, czyj rozum? Odpowiedź brzmi, twój. Nieważne jak rozległa lub jak skromna jest twoja wiedza, musisz ją zdobyć za pomocą własnego umysłu. Możesz rozporządzać wyłącznie własną wiedzą. Tylko do niej możesz sobie rościć prawo i prosić innych, by ją wzięli pod uwagę. Twój umysł jest dla ciebie jedynym sędzią prawdy. A jeśli inni różnią się od ciebie w ocenie, ostateczną instancją jest rzeczywistość. Jedynie umysł człowieka może przeprowadzić złożony, delikatny, kluczowy proces identyfikacji, jakim jest myślenie.
Jedynie jego własny sąd może kierować tym procesem, jedynie jego uczciwość moralna może kierować jego sądem. Mówicie o instynkcie moralnym, jakby to była jakaś osobna, przeciwna rozumowi cecha. To właśnie rozum człowieka jest narzędziem jego moralności. Proces rozumowania to proces ciągłego wyboru w odpowiedzi na pytanie prawdziwe czy fałszywe, słuszne czy niesłuszne. Czy należy zasiać ziarno w ziemi, by wyrosło? Słuszne czy niesłuszne? Czy należy zdezynfekować ranę, by uratować człowiekowi życie? Słuszne czy niesłuszne? Czy charakter elektryczności atmosferycznej pozwala na jej przetworzenie w energię kinetyczną? Słuszne czy niesłuszne? To odpowiedzi na takie pytania dały wam wszystko, co macie. A odpowiedzi pochodziły z umysłu ludzkiego, umysłu bez reszty oddanego temu, co słuszne. Proces rozumowania jest procesem moralnym. Na każdym jego etapie możecie popełnić błąd i nie chroni was nic z wyjątkiem własnej surowości. Możecie też próbować oszukiwać, preparować dowody i unikać wysiłku dociekań. Jeśli jednak poświęcenie dla prawdy jest wyróżnikiem moralności, nie istnieje większa, szlachetniejsza, bardziej heroiczna forma poświęcenia niż postępowanie człowieka biorącego na siebie odpowiedzialność myślenia. To, co nazywacie swoją duszą lub duchem, jest waszą świadomością, a to, co zwiecie wolną wolą, jest wolnością waszego umysłu, mogącego wybrać, czy myśleć, czy nie. Jedyną wolą, jaką posiadacie, waszą jedyną wolnością, wyborem nadrzędnym w stosunku do wszystkich innych dokonywanych przez was wyborów, determinującym wasze życie i osobowość. Myślenie jest podstawową cnotą człowieka, z której wypływają wszystkie pozostałe, a jego podstawową przywarą, źródłem wszelkiego zła jest ta nienazwana rzecz, którą robicie, choć za wszelką cenę próbujecie to ukryć. Wymazywanie, świadome wyłączanie świadomości, odmowa myślenia, nie ślepota, lecz odmowa widzenia, nie niewiedza, lecz wypieranie wiedzy. Jest to akt rozregulowania umysłu i wywoływania wewnętrznej mgły, by móc uciec od odpowiedzialności oceny. Na podstawie milczącego założenia, że wystarczy odmówić identyfikacji czegoś, żeby to coś przestało istnieć. Że A nie będzie równe A, jeśli tylko nie wydacie werdyktu w postaci słowa jest.
Brak myślenia jest aktem unicestwienia, pragnieniem zanegowania istnienia, usiłowaniem wymazania rzeczywistości. Istnienie jednak istnieje. Rzeczywistości nie da się wymazać. To ona może wymazać tego, kto wymazuje. Odmawiając powiedzenia jest, odmawiacie powiedzenia jestem. Zawieszając własny sąd, negujecie istnienie własnej osoby. Gdy człowiek mówi, kimże ja jestem, by wiedzieć, mówi, kimże jestem, by żyć. W każdym czasie i w każdej sytuacji waszym podstawowym wyborem moralnym jest myśleć czy nie myśleć, istnieć czy nie istnieć, a czy nie a, jednostka czy zero. W takim stopniu, w jakim człowiek jest racjonalny, u podłoża jego działań leży życie. W takim stopniu, w jakim jest irracjonalny, u podłoża jego działań leży śmierć. Mówicie, że moralność jest zjawiskiem społecznym i że na bezludnej wyspie człowiek nie potrzebowałby jej. To właśnie tam potrzebowałby jej najbardziej. Niech spróbuje twierdzić, gdy nie ma ofiar, które by za to zapłaciły, że skała jest domem, piasek odzieniem, pożywienie wpadnie mu do ust bez żadnego wysiłku z jego strony, że zbierze jutro plony, zjadając dziś nasiona, a rzeczywistość się go pozbędzie tak, jak na to zasłużył. Rzeczywistość mu pokaże, że życie jest wartością, którą trzeba kupić, a myślenie jedyną walutą dostatecznie mocną, by je opłacić. Gdybym miał mówić waszym językiem, powiedziałbym, że jedynym przykazaniem moralnym człowieka jest będziesz myślał. Ale przykazanie moralne to sprzeczność sama w sobie. Moralne jest to, co wybrane, a nie narzucone. To, co zrozumiane, a nie czynione z posłuszeństwa. Moralne jest to, co rozumne, a rozum nie akceptuje żadnych przykazań. Moja moralność, moralność rozumu, zawiera się w jednym, jedynym aksjomacie. Istnienie istnieje. I w jednym, jedynym wyborze, wyborze życia. Reszta jest ich pochodną. Aby żyć, człowiek musi przyjąć za nadrzędne i obowiązujące wartości swego życia trzy rzeczy. Rozsądek, cel, poszanowanie własnej wartości. Rozsądek jako jedyne narzędzie wiedzy, cel jako wybór szczęścia, do osiągnięcia którego ma mu służyć to narzędzie, poszanowanie własnej wartości jako niezłomną pewność, że jego umysł jest zdolny do myślenia, a jego osoba warta szczęścia, co znaczy warta życia.
Te trzy wartości implikują i wymagają obecności wszystkich ludzkich cnót, a wszystkie te cnoty odnoszą się do relacji między istnieniem a świadomością. Racjonalność, niezależność, prawość, uczciwość, sprawiedliwość, produktywność i duma. Racjonalność polega na uznaniu faktu, że istnienie istnieje, że nic nie może zmienić prawdy i nic nie może być ważniejsze od jej postrzegania, czyli od myślenia. Że umysł jest jedynym sędzią wartości i jedynym przewodnikiem działań. Że rozum jest pewnikiem niedopuszczającym kompromisu. Że ustępstwo na rzecz irracjonalności kaleczy świadomość jednostki i odwraca ją od zadania postrzegania ku zadaniu udawania rzeczywistości. Że rzekomy skrót do wiedzy, którym jest wiara, jest jedynie zwarciem niszczącym umysł. Że akceptacja mistycznego wymysłu jest pragnieniem unicestwienia istnienia i w efekcie niszczy ludzką świadomość. Niezależność polega na uznaniu faktu, że odpowiedzialność wydania sądu należy do ciebie i nic nie może ci pomóc jej uniknąć, że nikt nie może za ciebie myśleć ani przeżyć twojego życia. Że najnikczemniejszym rodzajem upokorzenia i zniszczenia samego siebie jest podporządkowanie swojego umysłu cudzemu, akceptacja cudzego zwierzchnictwa nad swoim umysłem, przyjmowanie cudzych twierdzeń jako faktów, cudzych sloganów jako prawd, cudzych edyktów jako pośrednika pomiędzy własną świadomością a własnym istnieniem. Prawość polega na uznaniu faktu, że nie można udawać własnej świadomości. Uczciwość zaś na uznaniu faktu, że nie można udawać istnienia, że człowiek jest istotą niepodzielną, złożoną z dwóch nierozłącznych atrybutów, materii i świadomości. I że nie może pozwolić na rozłam pomiędzy ciałem a umysłem, działaniem a myślą, życiem a przekonaniami, że niczym sędzia nieczuły na opinię publiczną nie może poświęcać swoich przekonań na rzecz cudzych pragnień, nawet jeśli będą to błagania i groźby wykrzykiwane w jego kierunku przez całą ludzkość. Że odwaga i pewność są koniecznością praktyczną, odwaga bowiem stanowi praktyczną formę wierności życiu, wierności własnej świadomości.